Dzień dobry. Wszystko super, ale coś bym tutaj jeszcze dodał. No, teraz idealnie. Jedzie nasz Szymon.
Tak, o, jest.
Zobaczymy, co tam nasze chłopaki na warsztacie. Chodźcie, sprawdzimy, czy się nie obijają czasami. Cześć, chłopaki! Nie no, coś mi tutaj nie pasuje. Przerywamy. To musimy powtórzyć. Dzień dobry, panie Szymonie. Chodźcie, chłopaki, na warsztat, zobaczymy, co robią nasi kumple. Cześć, panowie! Cześć. To mi się podoba.